Część szlaków turystycznych w Krainie 100 Jezior rozpoczyna się przy stacjach kolejowych. Jeszcze niedawno była tutaj dobrze rozwinięta komunikacja kolejowa. Turyści mogli przyjechać w ten region i jeśli nie planowali pobytu na dłużej, mogli wysiąść z pociągu i od razu rozpocząć wyprawę. Od ponad dwóch dekad Kraina 100 Jezior jest białą plamą na kolejowej mapie Wielkopolski. Jedną z nieczynnych linii jest linia numer 368 od Szamotuł przez Ostroróg, Nojewo, ChrzypskoWielkie, Sieraków do Międzychodu. Są tacy ludzie w Krainie 100 Jezior jak JakubSarbak czy TomaszWęsierski, którzy z nieczynnej linii kolejowej uczynili turystyczną atrakcję. Ten pierwszy oferuje przejazdy drezyną od stacji w Sierakowie do Lesionek. Ten drugi także przewozi turystów drezyną, ale od stacji w Nojewie do Chrzypska Wielkiego. Oprócz tego stworzył też Muzeum Kolejnictwa. Chcecie zobaczyć? No to odjazd! No cześć Kuba.
Siemano.
Czyli co, dokąd teraz nas zabierasz?
Jedziemy do Lesionek. Od tego miejsca do właśnie Lesionek mam najwyższy stopień uprawnień na przejazd inspekcyjny drezyną. Jest to drezyna ręczna o sympatycznej nazwie Cytryna ze względu na jej kolor. Na dzień dzisiejszy jest odłączony napęd ręczny na rzecz właśnie napędu, samodzielnego napędu spalinowego. No cóż będziemy więcej mówić. Musisz się przekonać, jak to wygląda na własnej skórze, więc jedziemy.
No to ruszamy.
Jak widać, przyroda chciałaby, abyśmy zapomnieli o tej linii kolejowej. Kuba, jak ty sobie radzisz z tym, żeby przygotować infrastrukturę do użytkowania?
Ze względu na to, że dbam o ten kawałek linii kolejowej nr 368 Szamotuły Międzychód od już nawet 9 lat z małymi przerwami, na dzień dzisiejszy wystarczy jeden dzień, żeby uprzątnąć te 3 km trasy, na których mam uprawnienia na przejazdy inspekcyjne.
Drezyna drezyną, ale Kuba, skąd u Ciebie w ogóle zainteresowanie koleją?
Na to pytanie jest mi dość trudno odpowiedzieć. Zaczęło się od tego, że zawsze mnie kręciły opuszczone miejsca, a najbardziej właśnie opuszczone stacje kolejowe. A później spotkałem w 2011 roku Sławka, właściciela dwóch drezyn ręcznych, i od tego się zaczęło moje hobby. Na dzień dzisiejszy od 2015 roku jestem właścicielem właśnie Cytryny. Sam ją zaprojektowałem na podstawie oglądania innych drezyn i tak jeździ ze mną do dzisiaj.
Linia kolejowa numer 368 to blisko 60-kilometrowa linia jednotorowa, niezelektryfikowana. Pierwszy pociąg odjechał stąd w 1907 roku. Ostatni pasażerski pociąg przejechał tutaj w 1995 roku. Rok później ostatni towarowy. 10 lat temu pojawił się pomysł, aby na nieczynnym torowisku utworzyć ścieżkę rowerową. Nie doszedł on jednak do skutku. Od tego czasu trwają zabiegi, aby na tej linii przywrócić regularny ruch kolejowy. Według szacunków może to kosztować nawet 350 milionów złotych. Czy Kraina100Jezior załapie się na ten pociąg? No i jesteśmy w miejscowości Nojewo, gdzie niedawno powstało Muzeum Kolejnictwa.
Jedną z takich ciekawych elementów związanych z historią kolei są bilety kartonowe, czyli tak zwane bilety systemu Edmondsona. Na terenie tutaj stacji mamy ponad 30 tysięcy egzemplarzy biletów, przy czym na wystawie jest tutaj kilka tysięcy. Jest również bardzo dużo biletów związanych tutaj z regionem międzychodzkim. Jest to bardzo fajny element, który lubią turyści ze względu na to, że kojarzy im się z minionymi czasami, kiedy w kasie biletowej dało się słyszeć taki charakterystyczny stukot odbijanej daty.
Jeśli chcielibyście wspomóc Tomka i Muzeum Kolejnictwa w Nojewie, dane kontaktowe znajdziecie w opisie do naszego filmu.
Jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc Krainy Stu Jezior jest wiadukt kolejowy w Chrzypsku Małym, właśnie w ciągu linii kolejowej nr 368. Został zawieszony na ceglanych podporach 15 metrów nad ziemią, nad lustrem rzeki Oszczenicy. Ucierpiał w czasie działań wojennych 1939 roku, ale już w 1941 roku został odbudowany i wówczas zmieniono jego przęsło, wykonując je ze stalowej kratownicy. Ciekawostką jest też to, że Chrzypski Most pojawił się w teledysku piosenkarki Sylwii Grzeszczak w utworze pod znamiennym tytułem Kiedy tylko spojrzę.